Kochani, to znowu ja, jak widzicie. Yy, za oknem mamy bardzo brzydką pogodę i wielu z nas siedzi w domu i zastanawia się, jakby tutaj zająć swój czas. Stwierdziłam, że yy, zrobię dla Was filmik, będzie to taki, nie wiem, może się pośmiejecie, nie mam pojęcia. Yy, jak widzicie na naszym portalu, laski dają, przepraszam dziewczyny, ale naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent to są kobiety, dają zdjęcia po retuszach. I to jest taki masakryczny retusz, że naprawdę wiele z Was, dziewczyny, jak wchodzę na ten profil z ciekawości od Was, to widzę naprawdę a fajne, atrakcyjne kobiety i zastanawiam się, dlaczego Wy sobie to robicie. Dlaczego Wy sobie to robicie? Później jesteście normalnie, jesteście rozczarowane, że mężczyźni się z Wami, jak się jakiś mężczyzna z Wami spotka, to on po prostu Was nie poznaje, czy nie jest zainteresowany dalszą kontynuacją tego, tej znajomości. A Wy faceci, to powiem Wam, tu się pierdolnijcie i to normalnie porządnym młotkiem. Wskakuje profil dziewczyny, pełny retusz, normalnie wy się rzucacie jak na mięcho, rozumiecie? Jaka ty śliczna, o Jezus, tyś jest moja, ja jestem pierwsza, a umów się ze mną. A potem jesteście, jesteście rozczarowani, że ktoś was w ciula robi. A tu wystarczy tylko kliknąć na ten profil i sobie pooglądaj tą kobietę. Bo najczęściej to są kobiety, które są naprawdę bardzo atrakcyjne, tylko nie wiem z jakich powodów wpierdalają sobie na swoje komórki jakieś programy z retuszami, które robią z niej człowieka kim nie, jakim nie są. I teraz właśnie, dlaczego się dziwicie, czemu robię to wideo? Staram się zrobić, postaram się to wideo zrobić jak najszybciej się da. Wszystko sobie już przygotowałam tutaj, żebym nie musiała nigdzie latać. Zobaczcie, jak wyglądam. Tak wyglądam ja. Ja nie mam żadnej siatki na kamerze, absolutnie nic. Tak wyglądam ja w moim wydaniu domowym. Koszulka, ta koszulka w sumie nie noszę, ale musiałam ubrać tego wideo. Dlaczego? Dowiecie się za chwilę. Jak się przyjrzycie, tu y, mam jakąś krostę po czymś, co, czego nie było, a sobie znalazłam. Tu to samo, tu to samo, generalnie jakieś Wi-Fi na czole mam darmowe. Jakieś mam tam swoje zmarszczunie malutkie, których staram się nie widzieć, bo kocham siebie taką, jaką jestem. A teraz Wam pokażę w bardzo szybkich krokach, jak kobieta się potrafi spierdolić na własne życzenie retuszem. Więc tak, przygotowałam wszystkie możliwe kosmetyki. Potrzebujecie, na pewno potrzebujecie parę zajebistych, fajnych, frotowych, milutkich skarpetek. Dlaczego? Zaraz Wam powiem. No to zaczynamy od korektora. Nie będę tutaj walić nazwami. Walimy korektor.
Staram się to robić naprawdę w bardzo szybkim tempie, żeby Was nie męczyć. Wpieprzamy, nie mam gąbek, po co na co mi bakterie? Moje palce wystarczą, więc tak się robi. Nie mam programu, ale na sam koniec wyjaśniam, dlaczego to tak zrobiłam. Chłopaki, to się nazywa korektor. Niby do ukrywania worków pod oczami, gówno prawda, nie działa, to od razu Wam mówię. Możecie sobie to zaszparować. Czekajcie, gdzie ja mam mój... O! I bez czego dzisiejsza kobieta się nie może obejść, to bez po prostu tak zwanego kamuflażu. To jest coś takiego, w firmie nie reklamujemy, oczywiście nie, nie zarabiam nikaj kasy i robię sobie takiego Indiańca, nie? Czym więcej oczywiście laski, tym lepiej, nie? Ja tu mówię tak dla jaj, czym więcej, tym lepiej. Dajemy, tutaj nosa nie ma mieć, nie? Albo ma być, przepraszam, teraz wyszczuplam ten nos, ma być szczupły, nie? To wolę tutaj, daję sobie twardo, kurde, co sobie będę żałować. Normalnie ja się na co dzień tak absolutnie nie maluję, ale gdzieś tam jestem typową kobietą, która uważa, a kupię se, kupię se, to może się przyda. Dobra, czekaj, nie wiem, czy to mi wystarczy. Dajesz, Sabina, jeszcze, kurde, nie żałuj se. Może być fajna jak po retuszu. Dobra, gdzieś tam, kurde, weźmę, wezmę sobie jakiś pędzelek. Gdzieś tam sobie to rozmasłuję. Niech jest efekt, nie? Efekt. Ale wam powiem, dlaczego ja robię z siebie takiego pajaca. Bo właśnie to, co dostaniemy, dostaniemy końcowe, to właśnie będzie symbolizowało, co się dzieje z kobietą, kiedy robi sobie jakiś, kurwa, dziwny, dziwny retusz. Tu też, no bo przecież, kurde, mam strasznie szerokie czoło. Szersze jak inni. Dawaj, Sabina. Będziesz najwyżej się potem trzy godziny zmywać. Dobra, wklepię to już palcami, żeby nie było, nie? Cztery minuty nam minęły. Dobra, niech będzie, że jest ok, nie? Tutaj jeszcze widzę też walne. I teraz tak, na tych retuszach, dziewczyny, to tak. Wy sobie zmieniacie tak. Kolor oczu. Likwidujecie swoje fantastyczne, seksowne kocie łapki. Albo kocie łapki? Nie. Kurze łapki, kurwa, kocie łapki. Ale teraz dałam kurze łapki, które dodają tylko wam uroku, bo mamy po czterdzieści lat. I to powinna być nas, nasza oznaka dumy, tak? Nie szukamy przecież dwudziestolatka, bo jak kurwa napiszę do ciebie dwudziestolatek, to mu napiszesz facet spada, ja nie, nie stoję na dzieci, tak? No to dobra, teraz to wszystko biorę białym pudrem, totalnie białym. Wszystko to gdzieś tam, słuchajcie, ja tego, ja tego nie wiem, jak to się tak naprawdę używa, ale gdzieś tam, kurde, swego czasu widziałam filmiki. Tu coś widzę, broda mi wyszła teraz strasznie szeroka, a nie chcemy szerokiej brody, chcemy mieć normalnie owal twarzy jak Kim Kardashian, nie? Dobra. No jest nieważne, bo to nie chodzi o ten efekt, że ma być pięknie, nie? Ja wam powiem, o co tu chodzi. Teraz róż. Walimy różu.
Czym więcej, tym lepiej. Nie wiem, czy to w ogóle widać. Pff, ale kurwa dmuchło. O, dobra. Dobrze jest. O, ale jestem rumiana. Normalnie taki okaz zdrowia ze mnie się teraz zrobił. Dobra, tu mi się ta broda nie podoba, ale nieważne. To się zaraz straci w tłumie. Brwi. Brwi walimy sobie grubo. Czym grubiej, tym lepiej. Jebniemy sobie takie, kurde. Teraz są takie modne, takie borsuki, takie naprawdę permanentniak. Jakby dwie, dwa znaki Nike'a przyklejone na czole. No to wale, walimy sobie, nie żałujemy kredki. Kredka euro dziewięćdziesiąt. Butelki oddasz w razie czego i na nią masz. Co byś ty zrobiła bez kredki? A pociągnij sobie ją dłużej. Niech jest dłuższa. Niech się wydaje, że brwi mamy normalnie jak Frida. Dobra. Była taka włoska malarka. Chyba włoska mi się wydaje. Gdzieś biografię o niej czytałam, ale bardzo dawno temu. Wolimy brwi. Dobra. Są Nike? Są. siedem minut. Kurde, nie mam czasu. Dobra. Teraz walimy tak. Cienia. Dużo cienia. Dużo ciemnego cienia. Trzeba się normalnie oko zrobić czarne. Cicho, czarne oko. Walimy. Powiedzcie mi, dziewczyny, zauważyłyście, że jak my sobie malujemy oczy, to my robimy usta w dzióbek? Wydaje mi się, że to każda ma. I faceci, uczcie się, po prostu uczcie się, patrzcie, zobaczcie, co kobiety robią z siebie. I później nie bądźcie źli, że wybieracie babki, które są potem absolutnie do siebie niepodobne. Nie ma takich wielkich zmian, a myślałam, że to będzie taka spektakularna zmiana. Dobra, dam mu dużo mocniejszy cień. Ten powinien normalnie dać czadu. Dobra, robię sobie czadu. O kurwa. O Jezu. No teraz to kurde Sabina przesadziłaś, ale... Dobra. Walnę dużo. Niech jest, no czarne oko. Kim Kardashian. Nie? Jak ja widziałam w sklepie, toście widzieli zdjęcie, majtki z silikonowymi wkładkami, to ja wam powiem, faceci, ja wam się, ja wam naprawdę współczuję. Jak traficie na taką plastik frau, kurwa, i wam się rozbierze, no to jesteście na pewno w takim szoku termicznym, że bez psychologa się nie obejdzie. Cicho, dobra. Oczy podkrążone.
I teraz przechodzimy do najfajniejszego. Robimy sobie usta. Oczywiście w programie retuszującym można sobie te usta naprawdę tak powiększyć, zmniejszyć, rozszerzyć, poszerzyć i tak dalej, że normalnie rewelacja. Ja to robię bez programu. I teraz dajemy czerwoną szminę. Czemu czerwoną? Bo działa na zmysły. Nieważne, że za rant jedziesz. Najlepiej poza rant twoich ust. A wtedy będą jeszcze większe. I teraz trik od Kasi Nosowskiej. Wy wiecie, co to jest. Płateczek. Zwijamy. Ja się oczywiście upierdolę tą szminką, ona jest wodoodporna. I daję. Raz. Kur- Ja nie wiem, czemu ja to robię, nie? I dwa. Słuchajcie. Kurde. No już jest efekt normalnie. I dajemy w górę. Kurde, uwaliłam się. Coś krzywo wyszło, ale nie szkodzi. Jak gdzieś wyjdziesz w takich ustach, to musisz po prostu dużo nie gadać. Oprawiamy szminkę. No kurde. Może to z dołu ciągnę, czekajcie. <laughs> Kurwa. Przeszłam samą siebie. No mam, no. Patrzcie, normalnie działa. Działa. Cicha. Kurde, upaliłam się tutaj tam. A to kurde, wodoodporna to nie będzie chcieli, jak ja widzieć, jak ja wyglądam później. No przesadziłam na jedenaście minut wideo. Jestem, jestem. Uśmiecham się. Ale jesteś śliczna, nowa na grupie. Mm. I teraz dochodzę do punktu końcowego. Skarpetki zwijamy. Nie za ciasno. Czekajcie, muszę coś tam zobaczyć, gdzie mam w ogóle piersi, bo ja nie wiem. Najlepiej, żeby były w kolorze koszulki, żeby zieleń nie prze-, prześwitywała. Dobra. I robi się efekt, dziewczyny, słuchajcie, patrzcie teraz. Normalnie. Rozpuszczamy włosa. Cześć chłopaki, jestem nowa.
Który się ze mną umówi. I czemu to zrobiłam? Zrobiłam to po to, sorry, nie umiem gadać. Dziewczyny, żebyście zrozumiały, że właśnie was, wasz retusz wygląda tak, tak biednie i tak w opłakanym stanie, kiedy się widzi wasze zdjęcia przy programie z retuszem. Tak właśnie ja to widzę i widzi to nie jeden mężczyzna. Czekaj, za cycki sobie popatrzę. Mm. E, I tak to właśnie wygląda. Wam się wydaje, że fajnie wyglądacie, a to jest gówno prawda, nie? Wyglądacie po prostu śmiesznie. Do czego chcę jeszcze powiedzieć? Telefon mi walnął. Chcę jeszcze powiedzieć, że nie tylko kobiety robią retusz, ale zauważyłam na portalu mężczyzn też, którzy retuszują swoje zdjęcia. Pozdrawiam Was i mam nadzieję, że teraz zobaczę same zajebiste, naturalne dziewczyny, bo pamiętajcie, że jesteście piękne w swojej naturze. Obojętnie, czy masz dwadzieścia lat, dwadzieścia sześć, czy masz czterdzieści, czy pięćdziesiąt. Jesteście piękne same w sobie i szukacie partnera do życia, takiego, który was będzie kochał, bo co ty zrobisz, dziewczyno, jak ty nie otworzysz programu z retuszem? Co ty chcesz z nim codziennie wieczorem do łóżka zapierdalać z makijażem na twarzy albo budzić się dwie godziny przed nim, żeby sobie go zrobić? Śmiech na sali. Dobra, pozdrawiam was i idę się zmywać. Pa!